Siema, paczka z AliExpress. A to stwierdzę, że se nagram teraz. Pokażę wam, to chyba szósta paczka. <laughs> Nie nagrywałem, co kupowałem. To patrzcie teraz, nie? <laughs> Do 7 dni dochodzą. Normalnie koniec świata. Tu mamy coś na łeb. Wiadomo, chodzę na ryby. Musi być ciepło w ten łepetyn. Nagrywa się? Trochę potrwa ten film, ale... A, bo pokażę, kierba. Nic głupiego nie zamawiam. O! Na szyję! Tu jest ten ściskacz, to chyba będzie na dole, co? <laughs> Hehe, i nie ogrzeje w szyję. Dobra. Jedno pokazałem. Zaraz będę robił sobie zestawy na boczny trok, bo kurde, co jadę, to pozrywam. To następne. Kabel USB do nagrywania do kamery. Boczny. Już tłumaczę, o co chodzi. O! <laughs> Tylko żeby jeszcze dobrze ładował. Boczny. Kamerę jak podłączam z boku, a wcześniej było tak, że odstawało i było widać na ujęciach. A teraz będzie pyk. Także jeden wziąłem kabel. A no to? Nie pamiętam. <laughs> Przynęty na mikro coś tam, takie haczyczki z... Kurwa. Fish hook. Ciekawe, nie? Patrzcie. Kurwa, znowu będę na ryby musiał jechać. O, następne na łeb. Ciepłe. No śmieszne pieniądze, mówię wam. A u nas to kurde drogie sprawy. O, żeby taki polar, niby polar. <laughs> Kurwa, ciekawe jak to na łbie będzie. Nie przeklinam, kurbuję. O, elegancko. Teraz to ninja Stalewion będzie. Ciepłe będzie, na to tą czapkę z uszami, to na szyję, kurwa. Co jest? O. Dobre jest, będę testował. Co tam jeszcze mamy? Rękawiczki. A zamówiłem neoprenowe z Allegro. Zapomniałem, baran, że zamówiłem na AliExpress, nie? No ale wiadomo, one mogą nie być za ciepłe. Sport. Takie fajne, widziałem opinia spoko. Mówię, wezmę na test, nie? Ej. Eleganckie. Co tu jest? A, że można ten operować. Smartfonem ten, ale bajka. Tylko czy one będą ciepłe, to... No nie wiem. O, następne są te. Jeszcze jedne wziąłem. <laughs> Ja za to wszystko zapłaciłem chyba z 50 zł? O!
A te co? Spięte. I rozpiąć można, cyk. Fajne takie, co? Nawet ładnie to wygląda i też na smartfona, ale czy to będzie ciepłe? Ciuteczkę może za ciasne. Dobrze jest. <laughs> Kurwa! Robaczki mam takie sztuczne, białe. Ciekawe, co? Czy będzie coś siorpało? Kurde. <laughs> Następne robaki. O, panie. Masakra. Ile tych przynęt już mam. O! Cieniutkie robaki, takie chińskie. Takie po 2-3 założę i będziemy testować. I było jeszcze jedna. Jest jeszcze drugi kabel USB. Będę zaraz testował na kamerze, jak chodzi. Też z tym zagięciem bocznym. O, elegancko. Widzicie? Tylko że no niby inna firma. Ale podobnie wyglądają. Dobra, i jeszcze mam tu najważniejsze. Takie robaki, nie? Na takie teraz biorą. Te robaki będą robić robotę. Zobaczycie, jak pojadę na rybki. O, jakie rozciągliwe. A jak fajnie śmierdzą, patrzcie. No, na to powinno trzaskać, nie? O Jezu! Dobra, wiążę boczny trok. Jak coś mam pokazywać, to... Bo pewnie się zamówię, to może będę nagrywał, ale to zależy, czy będziecie chcieli. W ogóle ciekawe, czy ktoś dotrwał do końca. Do następnego. <laughs> Kurwa, aż nakupowałem. A te folie zaraz do wora.